Jeśli chcesz odnieść sukces, musisz przestrzegać jednej zasady: nigdy nie okłamuj samego siebie. Bądź życzliwy, bądź szczęśliwy, obie te rzeczy czynią twoją duszę spokojniejszą. Dobry śmiech i długi sen to dwa najlepsze lekarstwa na wszystko. Zauważyłem, że nawet ci, którzy twierdzą, że wszystko jest z góry przeznaczone i nic nie możemy zmienić, wciąż rozglądają się na boki, zanim przejdą przez ulicę. Jeśli nie obchodzi cię, co myślą inni, zrobiłeś już pierwszy krok do sukcesu. Zanim pójdziesz spać, wybacz wszystkim i zasypiaj z czystym sercem. Największym darem, jaki możesz komuś dać, jest twój czas, ponieważ kiedy dajesz swój czas, oddajesz część swojego życia, której nigdy nie odzyskasz. Dbaj o swoje myśli bardziej niż o czystą wodę. Jak krople tworzą rzekę, tak myśli tworzą charakter i wiarę. Jeden fałszywy przyjaciel może wyrządzić więcej szkody niż pięciu wrogów. Najpotężniejszą siłą w życiu jest nasze myślenie, ma moc zmienić każdą sytuację. Zanim coś komuś powiesz, pomyśl, jakbyś się czuł, gdyby ktoś powiedział to tobie. Nigdy nie żałuj niczego, co wydarzyło się w twoim życiu. Tego nie można zmienić ani cofnąć, więc potraktuj to jako lekcję i idź dalej. Przestań oczekiwać lojalności od ludzi, którzy nie potrafią dać ci nawet szczerości. Życie jest jak echo, co wysyłasz, to wraca. Co siejesz, to zbierasz. To, co dajesz, do ciebie wraca. To, co widzisz w innych, istnieje również w tobie. Najlepszym sposobem na przewidzenie przyszłości jest jej stworzenie. Jeśli jesteś zmęczony, naucz się odpoczywać, a nie rezygnować. Każdy może mówić, że mu zależy, ale patrz na czyny, nie na słowa. Ludzie nie szanują cię, gdy jesteś dostępny. Szanują cię, gdy jesteś wartościowy. Nie rozwijamy się, gdy jest łatwo. Rozwijamy się, gdy stajemy przed wyzwaniami.
Nigdy się nie poddawaj. Nigdy nie przestawaj wierzyć. Nigdy nie przestawaj próbować. Twój dzień nadejdzie. Bycie spokojnym to najwyższe osiągnięcie własnego ja. Mądry człowiek zawsze ukrywa dwie rzeczy o sobie, swoje plany i swoje słabości.